Uhu! Marian, słuchaj! Ah, Marianek, chodź na chwilę. Mam do ciebie sprawę. No bo jest nowa akcja, nie? Chciałem troszeczkę podnieść morale w ekipie. Altruistyczny kierownik. Polega to na tym, że zamieniam się z pracownikami. Wchodzą, jakby to powiedzieć, w moje portki i buty. Daj mi swoje okularki. Ja zakładam twoje, a ty moje, nie? I teraz, teraz słuchaj. Będziesz mnie udawał, dobra? Ja tu się chowam, Marian. No, Marianek, nawijaj. Jesteś kierownikiem. Aż kurczę, no. Podpowiem ci. Przychodzi ktoś do ciebie po wypłatę na przykład, nie? Wiesz, ilu jest sępów. I musisz się, że tak powiem, no, dyplomatycznie takiego delikwenta potraktować. No, Marian, dajesz. Śmiało, dajesz.
Huhu. No sutki, prostytutki, yy, pieniążki chciałbym. Znaczy,
Marian, bardziej energicznie, no. Więcej ikry, inteligencji, ale i krasy. Postaraj się trochę bardziej.
nie chce mi się.
Wczuj się w to, Marian! Poczuj się jak kierownik, jak szef, jak ktoś, kto odpowiada za grupę ludzi. No nie zawsze inteligentni. Trzeba do nich dotrzeć. Trzeba znaleźć sposób. Dajesz, Marian, śmiało. Halo, Marian! Chyba się zacięło. Marian, jaki to był kod? Raz, dwa, trzy, cztery nie działa, bo ostatnio sprawdzałem, no. Marian! Kurde, to jest grane, panie! Ja pierdzielę! Halo! Pomocy! Pomocy, no! Marian! Marian, gdzie ty jesteś? Zacięło się cholerstwo, ja pierdzielę! Ja pierdzielę! Ja cię kręcę, no ja nie chcę tu umrzeć! Aaaa!
Jak to mamo nie przyszło? Znowu, kurde, muszę zaraz porozmawiać z nim, no ale ja teraz nie będę mógł za bardzo rozmawiać.
Już nie mogę. Cały...
Zaraz pogadam z nim i wtedy się serio.
Zaraz! Halo! Pomocy! Na pomoc! Na pomoc! Halo! O! Kto tam jest?
Kto tam? To ja się pytam, kto tam?
Błagam pomocy!
Kto tam?
Kostek?
Tu jest Kostek.
Konstanty Kwas, to ty!
Nie ja, no tak, ja, kto tam?
No kurwa kierownik, jak to! Zablokowałem się w szafie!
O właśnie, panie kierowniku, bo panie kierownika pana szukam.
Nie znam kodu, coś się stało, nie mogę się wydostać!
Znaczy ja, ja wiem, ale panie kierowniku, bo jest taka sprawa, gadałem przed chwilą z mamą, jest...
Cały weekend tu siedzę, Konstanty, kurwa mać! Sprawa pomoc natychmiast!
Dokładnie tak.
Straż pożarna, karetka! Nie wiem, zadzwoń do Animals!
Bo...
Wypuścisz mnie stąd natychmiast!
Ja panu pomogę, bo tylko jest taka sytuacja w tej chwili, bo moja mama mówiła, że wypłata nie przyszła ta sprzed trzech miesięcy, a miała wczoraj być już.
Kończy mi się tlen!
I, i co się stało z tą wypłatą? Może pan orientuje się w, ty, w tym temacie?
Konstanty! Władysław Reymont! Autor Chłopów! Nie pojechał w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym do Sztokholmu po odbiór Nagrody Nobla, gdyż nie mógł wytrzeźwieć. Pisarz zmarł rok później z powodu alkoholizmu. Też tego chcesz?
Ja nie umrę, bo ja nie piję.
Halo, Konstanty!
Już idę po pomoc.
Kostuś! Ale powiedz im, żeby się pośpieszyli.
Nie no jasne.
Niech zapierdalają!
Już!
Jak nie będą tankować gazu, tylko pojadą na O M nie, to szybko tu dotrą.
Nie, jasne, jasne.
Bo kurwy nędzy, jak to się tam wydostać?
Już idę. Już.
Ja to no!
Już pomagam.
Nie mam tlenu, no! Czym ja mam oddychać?
Już. Już idę.
O fuck! Ja mówiłem, żeby fasolki nie dodawała, no! Jak tu śmierdzi! O Boże, żeby tylko